I pray for my homies out there. Please God, give them strength. Please God. I pray. Please God.
Cześć kochani, z tej strony Olcia i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj mam dla Was kolejny odcinek ze Star Stable i będzie to kolejna środowa aktualizacja. W tym tygodniu mamy aktualizację taką trochę walentynkową i to będzie mój pierwszy odcinek na nowym kanale, ponieważ z tamtym kanałem były trochę komplikacje, no i po prostu założyłam nowe, ale za niedługo już na tym kanale będą odcinki, które były na tamtym, a tamten zostanie po prostu usunięty. No a więc dobrze. Mamy też w aktualizacji mamy nową opcję nakarmienia naszego konia. Nie musimy chodzić do stajni, tylko możemy w każdym momencie go nakarmić. Ja już go nakarmiłam, ale jak dotkniemy główkę, właśnie tutaj mamy różne opcje, dosiąść konia i tak dalej. Więc to jest bardzo na plus. No i mamy walentynkową aktualizację. Szczerze myślałam, że będzie coś lepszego, coś innego, ale mamy dwa stragany. Jeden to jest stragan z misiami. I tutaj mamy... Okej, ja już jestem po prostu... Wywaliło mnie ze Star Stable. Dobrze. Tutaj mamy do kupienia misie. Mi ten niebieski by najbardziej pasował do stroju, ale tak to bym kupiła tego różowego. Ale może nad tym się jeszcze zastanowimy. Jak widzicie, ceny są różne. Ten zielony jest, można kupić go za jerweskie. Tutaj tego też. No, a tak na przykład ten kosztuje 249 Star Coins, a ten kosztuje 19, a więc ceny są różnorodne. A teraz przejdźmy do drugiego straganu. Tu było najwięcej tłumu. I coś na pewno to kupimy, bo wow, jakie śliczne. Nie wiem, bardzo mi się to podoba.
Na pewno te kwiatuszki biorę, bo są piękne. Zapłacę starcoinsami. Bo chcę sobie zrobić taki outfit, taki walentynkowy. Weźmiemy może jeszcze jakiś sweterek. Ten jest ładny. Może coś takiego? Dobra, no to zapłacę szynszylami. Czekajcie, nie widzę siebie. Okej, dobra, ktoś mnie zasłonił. Spoczko. Spodnie chyba wezmę swoje. O, wow, jaki fajny kapelusz. Wow, super. Teraz czego wziąć? Dobra, wezmę. Zapłacę jorweskami. Rękawiczki. Budki. Budki nie. Okularki. Te są fajne. Ale czy je brać, czy nie brać? Dobra, może jeszcze się zastanowię. O, czapraczek bym chciała. No nie, nie stać mnie na ten. O nie. I czekajcie, zobaczę, ile mam. O nie, mam mało. Okej, tutaj mamy czapraczki, a ten. Kupię ten, to mi starczy na to. Dobra, może wpierw kupię sobie ogłowie. Może zapłacę starcoinsami? Nie wiem. Okej, tu. Stać mnie na to. Jej. I chyba kupię. Ale siodło też bym chciała. Dobra, ale kupię. Nie stać mnie na to siodło. No nie, szkoda. No dobra, na razie ubiorę się w to, co mamy. Okej. Nie, dobra. Dobrze, może jeszcze bym kupiła jakieś uwiki. Ja chcę walentynkowo się ubrać. Dobrze, ściągniemy wszystko. Oprócz potków. <gasps> Ciekawe, szkoda, że nie ma takich, może były, ale takich potków walentynkowych. Fajnie by to chyba wyglądało, nie wiem. Dobrze, no to od razu założymy kapelusz. Założymy sweterek walentynkowy. Budki są chyba ok, ale może potem je zmienimy. Rękawiczki, mam tutaj jakieś rękawiczki? Nie, nie mam, ale to pojedziemy do stajni potem. Wezmę czapraczek, oj, cudnie. Potem pojedziemy jeszcze po siodło. To wszystko? A nie, jeszcze tak o głowie.
I tutaj kwiatuszki. Pięknie! Jaki cudny! Dobra, ale brakuje mi owijek. Nie wiem. No i oczywiście siodła. Choć nie wiem, czy tak nie będę po prostu jeździła bez siodła, bo tak wygląda cudnie. Boję się, że mi siodło przykryje cały piękny czapraczek. Dobra, ale się cieszę. W ogóle myślałam szczerze, że na walentynki będzie coś lepszego, ale te ciuszki są super. Naprawdę są serio supcio. Bardzo mi się podobają. O nie, zawsze mam problem, żeby otworzyć tą szafę, sprzęt. Siodło, siodło. Gdzie miałam to czarne siodło? Gdzieś się dałam chyba. Miałam takie czarne siodło. Halo, siodło. Dobra, ja do was wracam, jak już tu ogarnę wszystko. Okej. Jednak miałam to siodło w plecaku. Nie zauważyłam go. Ubrałam sobie fioletowe rękawiczki i do tego pod kolor owijki. Jejku, moim zdaniem, serio, wygląda to cudnie. Bardzo się cieszę z takiej mojej walentynkowej odsłony i przez najbliższy tydzień ponad, jak będę nagrywała dla Was odcinki, to pewnie zobaczycie mnie w tym stroju walentynkowym. Jejku, jest przecudowny! Pięknie wygląda. I na tym koniku, serio, super. Nawet chyba ładniej ten różowy niż niebieski. Bardzo mi się podoba. No, cudny jest! Bardzo, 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 bardzo. Okej. Ja już będę chyba kończyła ten odcinek. Bo chyba Star Stable nie dało żadnych walentynkowych dekoracji, a szkoda. Bo wydaje mi się, że po prostu wyglądałoby to ładniej tutaj. Ale nie szkodzi. I jeszcze zapomniałam powiedzieć, że w sklepie z bonusami pojawiła się taka haftowana celtycka kurtka. Celtycka kurtka. Okej, pokażę Wam, jak to wygląda. Właśnie w sklepie z bonusami takie coś było. Chyba nie w moim stylu, nie wiem, czy będę w tym jeździła. Ale czemu nie? No, mi się moja walentynkowa odsłona bardzo podoba i ubranka są naprawdę przecudowne. Gdybym miała jeszcze Starcoinsy, znaczy, bo nie chcę po prostu wydawać tylu Starcoins, ale gdybym miała Jorweski więcej i więcej Starcoins, to bym na pewno kupiła jeszcze siodło, wijki, no i może jakieś buty. O, butów właśnie nie zmieniłam, ale myślę, że wygląda to ok. Dajcie znać, jak Wam się odcinek podobał. Albo wiecie co, ja do Was zaraz wracam z innymi butkami. Okej, założyłam butki te Star Stable, bo one mają taką różową podeszwę i będą tu wyglądały przecudownie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, jak Wy ustroiliście siebie i swojego konika. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, no i buziaczki. Pa, pa!